Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Jakuba Budowniczego. Dzisiaj, jak widzicie, znowu zrecenzujemy sobie zestaw od Cobi. Tym razem będzie to czołg T72 M1R. Tak się prezentuje pudełko. Jest tutaj 724 elementy za jakieś 200 zł. No i mamy tutaj też dwie minifigurki, czyli coś, czego nie było w poprzednim zestawie od Cobi, czyli w tym przypadku w Rosomaku. Odwrócimy to pudełeczko. No i z tyłu pudełka mamy informację o tym, że będzie można tu wybudować zarówno polskie, jak i ukraińskie malowanie. Podobnie właśnie było też w poprzednim zestawie od Cobi. Tutaj u góry pudełka możemy to sobie zobaczyć włazy różne do otwarcia oraz silnik. Mamy też zdjęcie prawdziwego czołgu. A w środku pudełka znalazły się właśnie dwa numerowane worki z klockami. Tak samo jak w Rosomaku są po prostu tutaj mniejsze woreczki. No i będę to pewnie przez pół godziny otwierał znowu. Mamy również instrukcję, która swoją drogą wygląda dość ekskluzywnie. O, mamy informację o tym, żeby nie mylić klocków. Zobaczę jeszcze na koniec instrukcji. Mamy tutaj inne zestawy od Cobi. Tutaj są akurat czołgi w skali 1 do 35. Są jeszcze jakieś samoloty. Wykaz elementów. Ok. Kroków mamy 167. Ok. No i też właśnie mamy te funkcje opisane na ostatniej stronie. Tak więc ja się biorę do budowania i widzimy się, jak zestaw będzie złożony. Jak widzicie, czołg T72 M1R jest już gotowy. To jest parę elementów zapasowych. Było właśnie dwa malowania, polskie lub ukraińskie, ale tutaj głównie flagę się zmieniało. W Rosomaku tych elementów było trochę więcej do zmienienia. Aczkolwiek tutaj trzeba było dorobić lampkę i tutaj jeszcze z tyłu. No, co do procesu budowy, to on był w miarę prosty. Zleciał mi on na pewno z dwa razy szybciej niż w Rosomaku, bo już miałem wprawę. Miałem jedynie problem z gąsienicami, znaczy później się już przyzwyczaiłem do łączenia ich, ale na początku miałem problem z tym, jak złączyć jedną z drugą. No, bo niezbyt dokładnie było to wyjaśnione w instrukcji. Się bałem, że to zaraz się połamie. Mamy tutaj jeszcze dwie minifigurki. O, tak się one prezentują.
Z tyłu tutaj nie ma żadnych nadruków. Jedynie w sumie torsy są nadrukowane. Nóżki są nienadrukowane i nadrukowane jest tutaj tylko hełm. Znaczy czapka tutaj jest nienadrukowana. Mamy tabliczkę informacyjną, na której nie ma skali, a było to która była w Rosomaku, tutaj była właśnie skala napisana. Aczkolwiek model jest tej samej skali, jednak ten jest nieco niższy niż Rosomak, ale szerszy, bo Rosomak tam był dość wąski. Dobra, przejdźmy do głównej konstrukcji, czyli czołgu. Na początku pokażę Wam go od każdej strony. Tutaj mamy z przodu. Nie podoba mi się to, że tutaj nie ma tajli i to jest tak trochę krzywo, bo to jest generalnie element, który tak wisi. Potrafię go wyprostować i tutaj jest właśnie taki trójkąt, który dodajemy tylko w polskim malowaniu. Jak chcecie go wybudować w ukraińskim malowaniu, to tego nie dodajemy. Zresztą to jest jasno i wyraźnie pokazane w instrukcji. No, od boków on dobrze wygląda. Tak jak patrzę z bliska, to te nadruki średnio mi się podobają, średnio się komponują z elementami nadrukowanymi, ale z daleka chyba wizualnie to wygląda chyba w miarę dobrze. O, i tutaj właśnie też jest lampka. W wersji z ukraińskim malowaniem to ten element był zastąpiony tak o, w ten sposób. Ok. O, coś tam odpadło. Tutaj drugi bok i jeszcze od góry. To, co mnie tutaj zdziwiło na pewno w tym modelu, ale tak pozytywnie, to działko, które no się dużo lepiej trzyma niż w Rosomaku. Może dlatego, że jest większy, nie wiem. <laughs> No ale tutaj jest ono wsadzone w większy element, który trzyma się na czterech studach, a tam się trzymało na jednym studzie. Tutaj mogę tak naprawdę w dwóch płaszczyznach tym obracać, o czym nie było mowy w poprzednim pojeździe od Cobi, czy poprzednim na moim kanale. Z funkcji, które tu jeszcze mamy poza tym fajnym działem, to możemy sobie otworzyć tutaj ten oto właz. Tam jest wystarczająco miejsca, żeby wsadzić sobie minifigurkę. Tutaj jeszcze z tyłu mamy taką skrzynię, w której mamy kawałek blachy, czy elementy zapasowe do gąsienic, aczkolwiek poza tymi trzema elementami i elementami, które wykorzystałem w gąsienicach, to zostały jeszcze dwa w zapasowych. No. Teraz możemy sobie, tutaj możemy się dostać do silnika. No i w instrukcji generalnie było pokazane tak, żeby ten element odczepić i wtedy się do tego dobrać, ale ja wolę po prostu odczepić tą wieżyczkę. O. O, się od razu jej przyjrzymy od każdej strony. Oj, tu odpada z boku.
Proszę. Tak jak widzicie, tutaj to ciało jest rzeczywiście bardzo mocno zamocowane. Ta skrzynia, no w sumie nie wiem, czy mi się ona podoba, czy nie. Jest ona z takich rur zrobiona trochę. I trochę to było uciążliwe wczepienie tych rur przy budowaniu. A, i co najważniejsze, tutaj to łożysko jest dość dużym elementem, więc ono całe wychodzi. Bo w Rosomaku miałem taki problem, że jak odczepiałem wieżyczkę, to tam nie wychodziła cała wieżyczka, tylko zostawał jeden element z łożyska, bo on był taki malutki, 2 na 2. No i teraz, jak już mamy ściągniętą wieżyczkę, to możemy tutaj sobie zajrzeć do silnika, który wygląda bardzo dobrze. Mamy tutaj 6 tłoków i tutaj jest ważna sprawa, jak będziecie to budować. Tutaj są dwa nadruki, które są inne, ale są do siebie podobne. I ważne jest to, żeby przy budowie je ustawić tak, żeby tutaj między tymi tłokami był odstęp, bo na początku je źle ustawiłem, bo nie popatrzyłem do instrukcji, myślałem, że to są dwa takie same elementy, a nie dwa różne. I później to trudno było wyciągnąć, no bo no jak to niby wyciągnąć bez rozbierania. No i też tutaj w dolnej części czołgu mamy drugi właz. Go sobie delikatnie podważamy, tylko że on lubi się rozwalać i go możemy sobie tak ładnie odsunąć. Tutaj mamy przestrzeń 2 na 2. O, nie widać, ale tutaj mamy i tak miejsce na drugą minifigurkę. Tylko teraz, żebym ją tam wsadził. O. I możemy sobie zamocować wieżyczkę. Aczkolwiek ja nie lubię tego sposobu tego ekspozycji, że to jest otwarte silnik. Wolę, jak on jest zamknięty. I wtedy ten zestaw wygląda naprawdę dobrze. Jedyny minus to jest to, że jest bardzo ograniczony ruch wieżyczki. Nie tylko przez ludzika, ale też przez ten właśnie właz. No, więc wtedy to jest model bardziej do ekspozycji. A co do gąsienic, bo tego nie mówiłem, to one bez żadnego dociskania myślę, że tak na luzie będą jeździły po jakiejś gumowej powierzchni, tak jak tutaj blat. Czy to nie jest blat, ale po blacie już takim śliskim blacie będziecie musieli to już delikatnie docisnąć. No bo tak bez dociskania, jak widzicie, to tak trochę szura. No. Tutaj jeszcze wam pokażę, że tutaj są takie fajne nadruki, znaczy nie nadruki, tylko lewy. Tutaj mamy z tyłu dwie beczki. Okej. Flaga niestety nie jest ruchoma, ona jest tutaj na stałe, znaczy nie na stałe, mogę ją łatwo odczepić, ale po prostu w Rosomaku było tak, że ona była tam na jakimś zawiasie zaczepiona, można było tak oruszać.
Właśnie trudno mi się zdecydować, który z zestawów jest lepszy. Ten czy właśnie Rosomak. A propos budowania, procesu budowy, to ja dalej jestem średnio przyzwyczajony i zdecydowany do tych instrukcji od Cobi, w których wszystko jest szare. No bo w kolorowych instrukcjach od LEGO można było tak naprawdę na każdym kroku budowy sprawdzić, czy konstrukcja jest zgodna, a tutaj trochę trudno się domyślić, co jest do czego, kiedy obrazek w instrukcji nie jest kolorowy. Poza tym oni też tam wciskali wiele kroków na jedną stronę i parę razy zdarzyło mi się pominąć jakiś krok. No. Z elementów zapasowych to mamy jeszcze tutaj zapasowy hełmik, który sobie możemy nałożyć na jedną z minifigurek. I to by było chyba już na tyle. Tak więc dziękuję za oglądanie. Jeśli film się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli lubicie ten content i ogólnie ten mój kanał, to możecie rozważyć subskrypcję. To by było dzisiaj na tyle. Dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. Pa.